Hej, hej, hej widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Odcinek z G4 klasycznie, czyli skrzyneczki, batelki. Tutaj Patryk już się wita. Witam serdecznie, witam Damian.
Dzień dobry.
Cześć.
A ty co? Zacząłeś się?
Jak w familiadzie.
A, jak w familiadzie. No tak, to witam, witam serdecznie.
To byśmy prosili podłożyć pioseneczkę. Tyry, ty, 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 ty.
<laughs> Tak jest. No, chłopaki, batla jakaś. Tak na początek
To Patryk, co? Może?
Dobrze, dobrze.
rozgrywkowa. Rozgrzewkowa.
Zapraszam.
Ja przypominam, strona dla osób pełnoletnich i dla chętnych, kodzik TOKIOX i darmowa skrzyneczka dla nowych użytkowników. Ta o tutaj właśnie. I przypominam, co ważne, na moim Discordzie jest zrobiony kanał z G4 i tam po prostu wystarczy, że wkleicie takiego o screena, że tutaj użyliście mojego kodziku i będziecie brać udział na koniec miesiąca w losowaniu na skinki. Ja tam kilka skinków wybiorę na koniec. No i zobaczymy, jak się sprawdzi ten sposób. Czy on zahula, czy on nie zahula, tak? No.
Dobra, pierwsza batelka na rozgrzewkę, ale będzie z botem, okej?
Jak potem?
<laughs> Bo na 4 zrobiłem.
<laughs> Zapomniał się.
A, no może być. To ja mam pytanie pierwsze, szybkie, takie 5-sekundowe.
Czekajcie. Wiecie co no?
Mhm.
Cola zero czy zwykła?
0.
Zero.
Zwykła. Nie no, come on.
Szczerze?
A co wy jacyś fit?
Nie, mi na przykład zero lepiej smakuje.
Nie, nie, ale ja mam na to wytłumaczenie. Ja mam na to wytłumaczenie.
No.
No słucham.
Jak ja piję zwykłą kolę, to potem mam mega dziwne uczucie na zębach.
No.
Tak jakby mi się zęby miały zaraz rozlecieć.
Tak, też tak jest, no.
I po prostu piję zero, bo też mi smakuje, no.
No mi bardziej na przykład zero smakuje, nie wiem czemu.
Ale ja wam powiem nawet więcej. Jak się pije alkohol z kolą zero, to się idzie szybciej upić.
No tak, no bo bez cukru, nie?
Mhm. A!
To ze studiów jeszcze miałem takie przyzwyczajenie, żeby ekologicznie, prawda, jechać.
I widzowie, oczywiście kody na odcineczku będą. I coś jeszcze miałam powiedzieć. Aha, i wy jakbyście mieli jakieś pytania, chcielibyście coś wiedzieć od Patryka, od Damiana, ode mnie, śmiało możecie pisać pytanka w komentarzu, to też będziemy brać to pod uwagę, tak? No, dobra. To teraz już coś, co już zaczęliśmy przed streamem.
No.
Co byś zrobił, jakbyś wygrał milion i musiałbyś wydać w 24 godziny te pieniądze?
Ja mogę pierwszy.
No, let's go.
Kupiłbym G-klasę od razu.
No, ja odpowiadam, że też bym chyba kupiła auto.
Bo z mieszkaniem, ale to RS3 to nie za bańkę.
RS3. No,
Koleżanko, to jeszcze takie dwie byś musiała.
ale to spokojnie, to ja bym coś jeszcze wymyśliła, tak? No, a resztę bym poszła i pomnożyła, tak?
A to musisz wydać, nie pomnożyć.
No ale właśnie to jest dobre pytanie, czy jak wydasz ten faktyczny milion, ale potem zostaje ci pomnożone, powiedzmy, że wygrałbyś, to już dalej to musisz wydać w 24 godziny, czy...
No. Tak.
No właśnie, dobre pytanie.
O.
Ja mówię, że tak.
No dobra, no to bym...
Musisz przepierdolić po prostu. Masz bańkę i żeby nie mieć tej bańki 24 godziny. Możesz mieć inne rzeczy, ale żeby nie mieć fizycznie.
No to bym kupiła coś za granicą i aut. I auto, i za granicą, i aut.
Mhm. To żeby nie być tak samo,
Jeszcze dałabym, i liczy się danie, na przykład rodzicom, no to bym jeszcze dała rodzicom.
O!
No i wszystko.
ale oni wtedy też by musieli wydać to.
No to by sobie wydali.
Tak.
Na swoje.
A jakby nie wydali, to byś musiała oddać tę RS.
Nie, wydali by wydali. Ja bym zmusiła. No i kto?
Mhm.
No co?
A Patryk?
No ja żeby być trochę, żeby się nie powtarzać samochodem, to powiem tak.
No.
Dałbym bańkę w jakieś mieszkanie, kupiłbym sobie jakieś mieszkanko.
No.
A myślisz, że 24 godziny byś zdołał kupić mieszkanie za bańkę?
I wszystko. No.
Jeśli to jest aż tyle papierologii, znaczy wiesz, samochód teoretycznie to też nie wiadomo, czy wiesz, czy jest. To tak samo można gdybać chyba.
Ale wiesz, możesz te jakby mieszkanie klepnąć i dać już komuś hajs, wiesz, o co chodzi, a potem papierologię.
No tak, no właśnie, jakby wydane masz, a papierologię się bawisz dalej.
Tak. Tak. No.
No niby tak, no w sumie jo, w sumie jo.
No.
No, więc to jest mieszkanko, to jest dobre ten. Co robi?
Ja robię, szponcę, już szponcę.
Pycha.
Dobra, ja patrzę. Oj, przesunęło się, matko. Rozwaliłam.
Co rozwaliłaś?
No, G4. Rozjechało mi się. Dobra, co tam jeszcze mamy?
No są pytania jakieś, są.
No to zadawaj mi jeden, bo ja tu muszę otworzyć coś, no.
Ja?
Ja zapraszam do batli.
A.
Gdybyś mógł zostawić jedną radę przyszłemu pokoleniu, co to by było? I ja mogę zacząć, póki pamiętam.
Okej.
No.
Ja bym młodemu pokoleniu chciał powiedzieć, radę bym dał taką, że po pierwsze, żeby nie opierdaling, żeby nie było pierdalingu.
A kolego, ale jedną ranę, jedną. <laughs>
Ale to, a mogę dwie?
No dobra, dwie niech będzie.
No dobra, to jedno, to jedno, to jedno.
Ale żeby czego nie było?
No, żeby się nie opierdalać w życiu. Żeby zasuwać już, wiesz.
No, kumam.
No, ale to nie, to jak to nie, to ja mam inną, lepszą. Żeby wykorzystać szansę, która życie daje wam. Jak dostaniecie jakąś, na przykład nawet w zdrapku wygracie coś, to nie roztrwonić na jakieś alkohole, tylko albo zainwestować, albo coś tego i żeby no.
No,
No, wiecie, o co chodzi.
Tak.
Mhm.
To taką radę bym dał.
No to...
Ja już mam swoją też. Ale to Ola, jak chcesz, to proszę bardzo, odpowiedz.
No mogę powiedzieć. No ja taką, że żeby żyć, żeby się spełniać, spełniać marzenia, tak. Może płytkie, może nie, ale niektórzy, żeby po prostu się nie bać, żeby ryzykować, żeby dążyć do swojego. No. I ja uważam, że to jest najważniejsze. I żeby się spełniać, to przede wszystkim. No.
Mhm.
No ja w sumie mam pośrednie do tego, ale takie bardziej wyszczegółowione.
<laughs> To tyle.
Chodzi o to, że za każdym razem, jeśli ma się przeczucie, że coś może wyjść, to właśnie się nie bać i zaryzykować.
Tak, tak.
Żeby ryzykować w życiu, bo to jest prosta zasada. Jeśli nie zaryzykujesz, to potem będziesz żałował, że czegoś nie zrobiłeś.
Bo czasami się nie powtórzy już.
Tak.
A jak zaryzykujesz, to może się udać i to będzie właśnie to.
Tak. Dokładnie.
Jestem za i też się podpinam pod to.
No. Bo czasami człowiek właśnie się boi coś i tego, a potem, a kurde, mogłem zaryzykować, a kurde, mogłem to zrobić, nie? A już drugi raz taka okazja może nie, może i nie być. I potem...
A to jest takie typowy właśnie taki typowy Polak to tak, a jakbym poszedł w to, to bym miał wtedy to,
No tak,
Tak.
a jakbym
gdybanie takie.
No.
zrobił to, to wiesz, no i takie, tak.
Takie gdybanie.
Zamiast od razu to zrobić, po prostu to nie gdybać, nie pierdoli za przeproszeniem głupoty, tylko no. Tylko robić.
Prawda, prawda.
Ale ja też taka kiedyś byłam, że jak coś ten, to nie, a tego, też taka byłam, że bałam się ryzykować i coś i z biegiem też sobie zaczęłam to wyrabiać, nie?
Ja też, ale...
Mówię, że nie, no kurde. No ja żyję teraz z założenia, że życie masz jedno, żyjesz raz, czego nie zrobisz teraz, nie zrobisz już, znaczy możesz zrobić, ale też nie wiesz, jak ci się potoczy. Możesz sobie wyjść do sklepu i coś się może wydarzyć, nie wiem, cokolwiek. Więc moim zdaniem trzeba korzystać, trzeba ryzykować, bo potem zostajesz tylko, nie wiem, z żalem do siebie, że czegoś nie zrobiłeś. A po co?
Ola wyznaje starą zasadę YOLO.
No, trochę tak, bo mówię, różnie w życiu może się wydarzyć, a szkoda po prostu czegoś żałować i tyle.
No wszystko przez to mam, no.
No my dzisiaj z Patrykiem przyjmujemy odcinek.
Nice. Podoba mi się, Ola.
Dobra, ale ja wygram ostatnią za 100 koła pewnie znowu przytulę i tyle.
No, no, no. Dobra. Ktoś jeszcze miał coś dodać?
Nie, chyba nie. A pytanie może jeszcze inne?
No. Czekamy.
Kurczę, bo tu coś o talentach, a ja to talentów.
A ty bez talencie. <laughs> Co inne.
O, to jest fajne. Gdybyś musiał przez rok jeść tylko jedno danie, co to by było?
Ja wiem, mogę pierwsza, mogę pierwsza?
Możesz, możesz.
Dobra, to ja odpowiadam, że sushi. Kocham sushi, jestem fanką sushi, nie ma nic lepszego i jest to potrawa, która by mi się nie znudziła i mogłabym ją jeść, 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 jeść i codziennie jeść.
O jest. A to ja mam właśnie do tego pytanie, czyli my bierzemy pod uwagę różne jakby warianty danego dania.
No tak, no.
Tak.
Tylko nie odbiegające daleko od oryginału, czyli na przykład nie możesz zjeść sushi na przykład z czym tam?
No oczywiście, oczywiście.
No nie wiem, z wołowiną jest sushi, nie ma chyba. To, no to takiego nie możesz, no.
Nie, ale no jak jesz sushi, to jesz różne sushi, nie? Ale jesz sushi po prostu.
Okej.
Jak jesz pizzę, to jesz każdy rodzaj pizzy, ale tylko pizzę. Na tej zasadzie.
Tak.
Mhm.
Czyli pizza przykładowo z czekoladą to już nie jest pizza wtedy.
Co?
No.
No jak nie? Jesz pizzę, ale jesz ze wszystkim, co jest.
No nie.
No możesz sobie wybrać, jakie są pizze.
No nie, to
Ale to jest...
Możesz zjeść margaritę.
ja mam zajebiste chyba, tak mi się zdaje.
Możesz zjeść pizzę, możesz zjeść pizzę margaritę, możesz zjeść Napoli, możesz zjeść z gorgonzolą, możesz zjeść różne.
No tak, ale z czekoladą to już ja uważam, że to nie pizza wtedy.
No, a może... No Jezus, ale jak jest zrobiona na pizzę normalnie, to jest to pizza. Jak ktoś lubi, no to może sobie nawet tam...
Nasrać.
Na przykład, no.
No, Patryk, co tam chciałeś powiedzieć?
No ja wydaje mi się, że mam takie uniwersalne.
No.
Kebab.
Nie, pierogi.
Pierogi?
No.
Przez rok czasu pierogi?
No nie, bo patrzcie, macie ruskie, macie z mięsem, z jagodami, nie wiem, z serem na słodko, nie wiem, z kaszą, z boczkiem, z czymś tam i to są wszystko pierogi, to jest dalej pieróg.
No w sumie tak. Z truskawkami, no.
Zresztą, ale jeśli mówimy o
Kto wygrał?
No ty, Ola.
pierogach w ogóle, to jeszcze jak są na przykład chińskie jakieś tam pierożki gyoza i tak dalej, to
33 koła.
Ja?
No.
też się liczy.
Tak, Ola.
O, dobra. No, ale nie, ale dobrze, dobrze, faktycznie.
No, to jest zajebiste chyba.
To o tym, jak usłyszałam pierogi ruskie, to myślałam, że tylko ruskie.
Pierogi.
No nie, no właśnie jest pełno pierogów na świecie.
Ale tak, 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 tak.
Ja bym nie mógł chyba przez rok tylko pierogi.
No, ale popatrz, ile ich jest
Nie no ja.
No
Ile
ogólnie.
tak, no.
przeróżnych rodzajów przecież.
No ale ja po miesiącu już bym żygał tymi pierogami.
Z różnych...
Nawet jeżeli by wszystkie spróbował, to już tak jest.
No to co ty byś jadł przez rok i tym nie żygał?
Ja?
Jak on powie pizzę, no.
No oczywiście, że pizza, oczywiście.
No kurwa, rzeczywiście, rzeczywiście.
Ja Człowieku.
Bo ale to, ale
<laughs>
Wiesz, co by ci się stało z żołądkiem?
słuchaj, no ale to... No to ale co, to już nie rozmawiamy o skutkach ubocznych, tak, tylko o tym, co można jeść.
Ja, ale to trzeba... O skutkach ubocznych trzeba też pomyśleć.
No ale to albo skutki uboczne, albo głodówka, bo bym nie mógł nic innego jeść przez rok tego samego w kółko. Nawet, no w sumie bym mógł niby, no ale to też skutki uboczne by, bo tosty też bym mógł wdupcać, lubię tosty.
Ja na przykład jestem ciekaw, bo ja bardzo lubię na przykład fileta z kurczaka, takiego normalnego, smażonego tam w panierce.
Mhm.
No.
Do tego bym na przykład fryteczki, jakąś surówkę bym wybrał. I ciekaw jestem przez rok, ile razy dziennie, no w sensie, ile razy pod rząd jakby mógłbym to zjeść i bym się nie pożygał. Wiecie, że tydzień, dwa, trzy, miesiąc, 3 miesiące i potem już miałbym dość.
No tak. Ej, no, ale przez rok...
Ja tak z jajkami testowałem.
O.
Jadłem dzień w dzień jajka przez 2 tygodnie i <laughs> potem nie jadłem przez chyba 1,5 roku jajek, bo nie mogłem na nie patrzeć, nie?
Ale to nie jest tak, że jako mężczyzna... Nie, może mi mama kiedyś jakby mały to zrobiła mi, że tak powiem, w chuja, ale...
<laughs> No mów, mów, no.
Ale to nie jest tak z jajkami, że właśnie że jakby mężczyzną jesteś i nie można za dużo ich jeść, jakby właśnie w ciągu dnia, czy coś takiego. Zaraz to muszę wygooglować.
Weź ej, albo w
Albo mnie mamuśka...
Nie słyszałem tego.
ChatGPT wklej.
Nie słyszałem tego, że jako facet nie możesz jeść dużo jajek, tak szczerze. No patrz, patrz, hole, kolejny hole, to jest niemożliwe, że z tego holy
Ej!
Wow!
moly tak sypie.
Ej, a tyle otwieraliśmy tych skrzynek i nikomu wcześniej nie leciało, nie?
Tak. Fajnie, że wam, a mi nie, no.
O! <laughs> Witam.
<laughs> Patryk wygrał Ola, a on tam se sprawdza.
Ta, chat GPT. Nie no, ja, znaczy, mnie też mogła mama w chuja robić, ale mi mama mówiła tak, że sklepowych takich jajec, czyli marketowych i tak dalej, to takich nie można jeść dużo, ale takich
<laughs> Mhm. Swojskich.
naturalnych, swojskich, tak,
Swojskich.
No okej, to może.
to można wtedy dużo.
To może o to chodziło właśnie.
No.
Ale poleciał.
Czekajcie, bo mi się batla dopiero kończy.
<laughs> Dobra, laścika możesz zrobić.
Nie spoilerujcie, powtarzam.
Nie spoilerujemy, no na pewno nie wygrałeś jak coś.
O! Dobra.
A, wcale, no.
Robię laścika petardę.
No.
Na ile możecie sobie pozwolić?
Za 20.
25 mam.
20, dobrze.
To za 20, no. No bo kiedyś pamiętam, że właśnie jadłem trochę tych jajek jadłem i tak średnio mi się, no średnio się czułem po tych jajkach, a gdzieś tam właśnie mama chyba kupowała właśnie, nie wiem, czy to z jakiegoś straganu, targu, czy cholera wie, czy od kogoś brała, takie właśnie
Ale jaja.
Oj.
ze wsi, nie?
Od jakiejś Basi, która miała kury i jajka dawała.
Tak, no to
I dzwoni mama, znaczy, że zawsze tak było, nie wiem, czy też tak <laughs> mieliście, że mama w telefonie miała zapisane na przykład <laughs>
Baśka jajka. <laughs>
no.
Tak.
Baśka jajka, nie?
Baśka jajka zawsze było.
<laughs> I biegłeś z telefonu <laughs> i mówiłeś, że mamo, Baśka jajka dzwoni.
No moja mama jeszcze robiła takie zamówienia hurtowe, nie?
Dobra.
Że my braliśmy 40 jajek, ktoś tam z rodziny brał 60 jajek.
No tak, no tak.
Tak, ale to jest normalne, to jest normalne.
To klasik.
Ja do tej pory tak mam. Jak jeżdżę na przykład do Tarnobrzega do siebie, do rodziny, to zawsze jest tak, że na przykład babcia mnie pyta, ile chcesz jajek? Mówię, no tam powiedzmy, i Kinga zawsze mówi, o ze 30 weź, bo są zajebiste, są przepyszne takie.
Tak. <laughs>
Mówię, dobra, no to 30 jajek, no to 3 wytłaczanki, okej. Tutaj moja mamuśka bierze kolejne 3, tu ten.
Tak.
I jest zamówienie na 150 jajek, kurwa, w domu, w rodzinie.
No. Tak, tak, no. Tak jest, tak jest. <laughs> Albo jakiś ten.
Ej, bo tam jeszcze tam tego.
Co?
Skrzyneczki fajne są.
No, skitrał, skitrał.
Tak, tak, tak.
Skitrał, skitrał.
Skitrane, skitrane.
Skitrał na koniec.
Nie no, to Holy Moly daje, jak dasz tak symbolicznie z 2, 3.
Nie no, ale... A jaki jest procent na nią?
Okej.
0, 0, 0, 0, 1?
0,01. A nie, to na faktory. Dobra, 0,49.
No to mało. To tak jak na kosę u Gabena w skrzynce.
No.
Nie no, fajnie wam dropi jakieś nalepki, cokolwiek, a ja co?
No tu poczekaj, tu od Howla się
M4A4 Magnesium.
O!
zacznie.
Mo, na pewno drugi!
Dobra, ej, co jest?
To jest niemożliwe, dobra, nie chce mi się, nie?
Ej, o co chodzi?
Piękna sprawa. O! Teraz też daję, widzę.
Niemożliwe.
A nie, bo to inna skrzynka, dobra.
Ej, no ale to mówi... Ej, dwa odcinki...
Patrz i Negev, patrz Negev za ósemaka, dobra.
Ej, dwa odcinki pod rząd daje z Holy Moly, nie?
Yeah. Nie, no nie wygramy już.
Ja tylko podbijam, nie?
Ja też, ja też.
Nie no, poczekajcie, jest Lorka, jest Fire Serpent, co wy tak gadacie, takie głupoty?
No z lorki wiesz co poleci?
No.
Bo ta arabeska za dziewiątkę to tak.
Arabeska. I kto?
No bez szans, bez szans. No co, no Patryk, no.
O.
Patrz, jak się podbiliśmy. Ja pierdzielę.
Ej, ja byłam tak close o jakiegoś skina, co on wygrał? No ale dobra, a Damian coś w ogóle wygrał w tym odcinku?
Nie.
Nie, ale mogę jeszcze jedną, proszę.
A. Nie.
Dobra.
Szybką, szybką, to trzy skrzynki.
Ja się zgadzam.
No.
Zrobię tylko.
Ale czekaj, bo ja muszę posprzedawać, bo ja tu nie mam pieniędzy.
No ale to 5000 tylko mam, to za tyle zrobię.
A, dobra, dobra.
No.
No za 5900 zrobię, tak o.
No.
Dobra, dobra.
To wiecie, to na spokojnie.
No.
I patrz, i wiesz, Ola, co to będzie?
No.
On zrobi i wygra 30 koła.
Nie, nie.
On zrobi i nie wygra nic.
Nie, no chociaż ostatnio, proszę, proszę.
Wy widzowie grajcie z głową oczywiście. Zawsze wam powtarzam, grajcie z
Proszę, Excalibur.
Dla zabawy, tak?
głową. Dla zabawy, jak coś wygracie, wypłacajcie od razu. Ja zawsze to powtarzam swoim widzom, że widzę, jak wygrywacie, to wypłacajcie od razu.
O! O! I Holik, daj.
Bo nie ma co.
Daj.
No, dało.
Jest, wygrałem! Ostatnią chociaż!
Nie. O, ta, o 400. No dobra, daliśmy,
4 stówki. Już myślałem, że ja.
No!
żeby ten, żeby Damian
Pięknie,
Żeby się
coś
pięknie.
odkuł.
wygrał. Tak, także pamiętajcie, kod TOKIOX, grajcie z głową i do następnego. Pa!
Nara.
Nara.